W długim terminie akcje dają zarobić najwięcej, ale mają jedną nieznośną cechę. Strasznie nimi buja. Alternatywnie można wybrać obligacje. Z nimi głowa jest spokojniejsza, ale zyskać można niewiele. Można też wybrać drogę pośrednią i zbudować portfel mieszany. Biorąc pod uwagę, że przeciętny inwestor ma co najwyżej umiarkowaną tolerancję ryzyka, jest to dobry pomysł dla bardzo wielu osób. W tym materiale pokażę Wam, czym są portfele mieszane, jak taki portfel zbudować z zaledwie jednego składnika oraz kiedy warto zdecydować się na dwa. Link do wersji tekstowej znajdziecie pod nagraniem. Czym są portfele mieszane? To strategie inwestycyjne, które łączą różne klasy aktywów w celu dywersyfikacji ryzyka. Najczęściej składają się one z akcji i obligacji. Akcje oferują wysoki potencjał wzrostu, ale są też bardziej zmienne. Obligacje stabilizują portfel. Dzięki nim spadki są płytsze, ale ten komfort trzeba najczęściej okupić niższymi stopami zwrotu. Taki portfel może też zawierać inne klasy aktywów, np. surowce, nieruchomości czy nawet kryptowaluty, ale to temat na osobną okazję. W tym materiale skupimy się wyłącznie na akcjach i obligacjach. Ich udziały w portfelu mogą być różne. Klasyczne proporcje to 80-20, 60-40, 40-60 i 20-80. Przykładowo portfel 80-20 składa się w 80% z akcji, a w 20% z obligacji, a portfel 40-60 w 40% z akcji, a w 60% z obligacji. Jak zbudować portfel mieszany? Portfel globalne akcje i portfel bezpieczna przystań mogą się składać z zaledwie jednego funduszu. Portfel mieszany podobnie. Jest to możliwe dzięki ETF-om typu multi-asset, które inwestują jednocześnie w akcje i obligacje. Niektóre inwestują też w inne aktywa, ale dziś się nimi nie zajmujemy. Dzięki tak zwanym multi-assetom nie musimy się za bardzo znać na akcjach i obligacjach. Zarządzający wybiera je za nas i zarządza nimi. Wykonuje za nas rebalancing, co jest wygodne i efektywne kosztowo oraz podatkowo. Takie fundusze są powszechnie dostępne przez IKE i IKZE oraz rachunki zwykłe, czyli standardowo opodatkowane. Coraz łatwiej też zautomatyzować inwestowanie w nie. Pomagają w tym m.in. zlecenia cykliczne, które są dostępne np. w Interactive Brokers, ale nie tylko. Szczegóły znajdziecie w moich rankingach brokerów. Rodzina funduszy multi-asset, która jak na razie odniosła największy sukces, to Vanguard Life Strategy. Tworzy ją 8 ETF-ów składających się z akcji i obligacji globalnych w różnych proporcjach, w wersji akumulującej i dystrybuującej dywidendy. Największy sukces, gdyby go mierzyć zebranymi aktywami, osiągnął jak na razie Vanguard Life Strategy 80, chociaż po piętach depcze mu Vanguard Life Strategy 60. O względy inwestorów w ostatnim czasie zabiega też iShares, który stworzył podobną rodzinę funduszy, chociaż póki co cieszą się one mniejszym powodzeniem. Tego typu produkty są też w palecie Xtrackers, Amundi czy VanEck. Po szczegółowe porównanie zapraszam Was do rankingu ETF Multi-Asset na stronie atlasetf.pl.
Ile portfel mieszany może zarobić? To zależy od konkretnego przypadku. Historia ETF-ów multi-asset jest niestety krótka, więc ciężko o sensowne analizy. ETF od Vanguarda przykładowo powstało raptem w 2020 roku. Możemy jedynie testować portfele o podobnym składzie na danych, które oferują dłuższą historię. Weźmy przykład portfeli składających się z akcji i obligacji USA za ostatnie 100 lat i spójrzmy na wyniki w dolarze amerykańskim w ujęciu nominalnym. Portfel 60-40 zarabiał średniorocznie 8,9%, czyli mniej niż portfel czysto akcyjny 10,4%. Ale maksymalne obsunięcie kapitału było niższe, minus 64% zamiast minus 84%. To oznacza, że ból, który inwestor musiał znieść podczas spadków, był mniejszy. Jeżeli ten ból mimo wszystko byłby nie do zniesienia, można wybrać portfel z jeszcze większą ilością obligacji. Portfel 20-80 potrafił zanurkować o jedynie minus 28%, czyli połowę płycej. Ale trzeba było się też liczyć z jeszcze niższymi zyskami, średniorocznie 6,3%. Jak wyglądają wyniki w złotych? Dopóki patrzymy na wyniki w dolarze, wszystko jest proste. Ogólna zasada, że im więcej obligacji w portfelu, tym mniejsze ryzyko, sprawdza się bardzo dobrze. Ale z perspektywy inwestorów z Polski znaczenie mają wyniki w złotych, a one mogą się mocno różnić od tych w dolarze. We wpisie Ryzyko walutowe, jak waluty wpływają na inwestycje w ETF, mogliście się przekonać, że waluty mają ograniczony wpływ na akcje, bo te i tak są zmienne. Co więcej, waluty czasem potrafią poprawiać wyniki portfeli akcyjnych. Natomiast obligacjami waluty potrafią mocno bujać. Jeżeli w portfelu jest ich dużo, wpływ na wyniki całego portfela może być istotny i niestety negatywny. Ponownie weźmy przykład portfeli składających się z akcji i obligacji USA o różnych proporcjach. Ale skoro interesują nas wyniki w złotych, spójrzmy na krótszy okres 2001-2024. Porównując wyniki portfeli w dolarze i złotym, widać, że stopy zwrotu były zbliżone. Im mniej akcji, tym portfele były mniej zyskowne. Czyli jesteśmy w domu, mówiąc kolokwialnie. Ale reguła im więcej obligacji, tym mniejsze ryzyko nie sprawdziła się. Jedynie portfel 80-20 był najbardziej zyskowny i jednocześnie najbardziej zmienny, zarówno w dolarze, jak i w złotym. Natomiast portfele z większą ilością obligacji wcale nie były dużo mniej zmienne. Różnice w maksymalnym obsunięciu w dolarze i w złotym dla portfela 60-40 można jeszcze przełknąć. Ale spójrzcie na portfele 40-60 i 20-80, które składają się w większości z obligacji i powinny być spokojne. Maksymalne obsunięcie w dolarze wynosiło około minus 20%, a w złotym prawie minus 40%. To dwukrotna różnica. Różnice te wynikają właśnie z ryzyka walutowego, a konkretnie zmienności kursu złotego względem dolara.
Wniosek płynie taki, że multi-asety są dobrym rozwiązaniem, dopóki mówimy o portfelach, które w większości składają się z akcji, np. 80-20. W ostateczności można też rozważyć 60-40. Zwłaszcza że ETF multi-asset część obligacyjną mają hedżowaną do euro, dzięki czemu zmienność wyrażona w złotych jest nieco mniejsza, bo euro i złoty zachowują się trochę podobnie. Natomiast dla ostrożnego inwestora z Polski, czyli takiego, który miałby mieć w większości obligacje, jeden ETF typu multi-asset może się okazać złym pomysłem. W takim wypadku warto rozważyć inne opcje. Portfel składający się z jednego ETF-u typu multi-asset jest piękny w swojej prostocie. Jednak jak już wiecie, dla osób, które chciałyby mieć portfel składający się w dużej mierze z obligacji, są one nieefektywne. Aby uniknąć ryzyka walutowego, warto rozważyć portfel składający się z dwóch osobnych instrumentów na akcje i obligacje. Tak, aby w części obligacyjnej móc sięgnąć po instrumenty bez ryzyka walutowego. Poza tym część osób chce samodzielnie wybrać aktywa do części akcyjnej. Niektórzy zamiast akcji całego świata wolą na przykład akcje amerykańskie. Ale w ten wątek nie będziemy się teraz zagłębiać. Skupimy się na części obligacyjnej. Od razu trzeba zaznaczyć, że swoboda wyboru aktywów do portfela ma swoją cenę. Decydując się na dwa osobne instrumenty, zyskujemy co prawda elastyczność, bo mamy bezpośredni dostęp do jednego i drugiego elementu i możemy przykładowo wypłacić pieniądze tylko z części obligacyjnej lub tylko akcyjnej, ale zarządzanie portfelem spoczywa na naszych barkach. Dużo trudniej automatyzować inwestowanie. Rebalancing najczęściej trzeba wykonywać samodzielnie, co generuje koszty transakcyjne i podatkowe. Wydaje Wam się to zbędne? To spójrzcie na przykład portfela 50-50 za ostatnie 20 lat. Gdyby nie był rebalansowany, to na koniec okresu przyjąłby proporcję 80-20, a zmienność takiego portfela jest dużo większa. Mogłoby się okazać, że inwestor by z nim zwyczajnie nie wytrwał i rzucił ręcznikiem w jednym z kryzysowych momentów. A jeżeli rebalancing wykonuje się nieumiejętnie, można dużo stracić na podatkach. Po szczegóły odsyłam Was na bloga System Trader do artykułu Metody rebalancingu pasywnego portfela a podatki. Jakie instrumenty wybrać do części obligacyjnej, aby uniknąć ryzyka walutowego? Przede wszystkim warto rozważyć polskie obligacje skarbowe. Można w nie wygodnie inwestować, na przykład za pomocą ETF-ów. Dzięki temu oba instrumenty, na akcje i na obligacje, możemy mieć na jednym rachunku, co ułatwia pilnowanie proporcji. Warto przy tym wybrać brokera, który oferuje niskie prowizje. Szczegóły znajdziecie w moich rankingach brokerów. Aktualnie dostępne są dwa takie ETF-y. Beta ETF TBSP na polskie obligacje o stałym oprocentowaniu oraz Beta ETF obligacji 6M na polskie obligacje o zmiennym oprocentowaniu powiązane z WIBOR-em 6-miesięcznym. Są też na przykład detaliczne obligacje skarbowe, w tym moje ulubione, indeksowane inflacją. Tylko pamiętajmy, że zarządzanie nimi jest mniej wygodne.
Można je kupić tylko w PKO BP lub PKO SA. Jeżeli w część akcyjną inwestujecie gdzie indziej, czekają Was przelewy między rachunkami. Są też opłaty umorzeniowe przy sprzedaży obligacji. A gdybyście chcieli realizować taką strategię przez rachunki emerytalne, jedyna opcja to IKE w PKO BP, które jak na razie nie bryluje w rankingach, a IKZE nie jest tu w ogóle dostępne. Jak polskie obligacje sprawdzają się w portfelu? Weźmy przykład portfeli o tych samych proporcjach co wcześniej. W części akcyjnej pozostaniemy przy USA, natomiast obligacje amerykańskie zastąpimy polskimi. Aby uzyskać jak najdłuższy okres badania, zastosujemy 10-letnie detaliczne obligacje indeksowane inflacją, czyli EDO. Ponownie startujemy w roku 2001, inwestujemy jednorazowo kwotę, kończymy w 2024 i sprawdzamy wyniki w polskich złotych. Okazuje się, że w porównaniu z portfelem zawierającym obligacje amerykańskie stopy zwrotu były porównywalne. Nawet nieco wyższe, ale nie o to nam chodziło. Natomiast w aspekcie poziomu ryzyka wróciliśmy z piekła do nieba. Dla portfela 80-20 maksymalne obsunięcie było nadal wysokie, prawie minus 40%, bo to portfel z dużą ilością akcji, ale już na przykład dla portfela 20-80 maksymalne obsunięcie wyniosło minus 6,5% zamiast minus 38%. Dzięki polskim obligacjom zysk znów idzie w parze z ryzykiem. A jaki byłby efekt, gdybyśmy EDO zamienili na ETF obligacyjny? Sensownej analizy nie da się zrobić, bo historia polskich ETF-ów jest krótka, ale możemy porównać EDO z indeksem polskich obligacji o stałym oprocentowaniu TBSP, a za tym indeksem podąża jeden z ETF-ów od Bety. Jego historia sięga 2006 roku, więc tu zacznie się nasza analiza. A skończymy w 2024. W części akcyjnej pozostawiamy S&P 500, a wyniki porównamy w złotych. Co mówią liczby? Stopy zwrotu są podobne, z lekką przewagą portfela wykorzystującego EDO. Poziom ryzyka też był bardzo zbliżony. Jedynie portfel 20-80 oparty o EDO okazał się wyraźnie lepszy. Maksymalne obsunięcie wyniosło zaledwie minus 6,4%, podczas gdy portfel oparty o TBSP zanurkował o minus 17. Wniosek, który się nasuwa, jest taki, że EDO zrobiły wyraźną różnicę jedynie w przypadku portfela 20-80. Dla pozostałych portfeli wyniki były podobne, może z nieznaczną przewagą tych, które zawierały EDO. Jednak weźcie pod uwagę dwie rzeczy. Po pierwsze, zarządzanie portfelem zawierającym EDO może oznaczać drogę przez mękę z powodu wspomnianych transferów, a inwestowanie przez konta emerytalne stoi w ogóle pod znakiem zapytania. Po drugie, historia nie jest gwarancją na przyszłość. W ostatnich kilkunastu latach przez większość czasu wyższe stopy zwrotu osiągał TBSP. Dopiero od 2022 roku EDO wyszło na prowadzenie.
Co przyniesie przyszłość, tego nikt nie wie. Na koniec warto dodać, że decydując się na polskie obligacje skarbowe, tracimy atut rozproszenia ryzyka emitenta, którym w tym przypadku jest Skarb Państwa. Co prawda aktualnie nic nie zapowiada, aby Polska miała mieć problemy z wypłacalnością, ale historia pokazuje, że nawet renomowanym agencjom ratingowym nie zawsze udawało się przewidzieć problemy zadłużeniowe. Dlatego zawsze warto mieć z tyłu głowy, że wybierając polskie obligacje, z jednej strony unikamy zmienności, ale z drugiej wpadamy w ryzyko emitenta. Wniosek jest taki, że jesteśmy skazani na jakieś ryzyko. Pytanie brzmi, które z nich jest nam łatwiej przełknąć. Podsumowując, portfele mieszane najczęściej zawierają akcje i obligacje. Dzięki temu można uzyskać portfel o umiarkowanym poziomie zysku i ryzyka. Biorąc pod uwagę profile inwestorów w Polsce, to może być świetne rozwiązanie dla całej masy osób. Finalny dobór proporcji aktywów to sprawa indywidualna. Jeżeli będzie trochę więcej akcji, będzie bujać trochę bardziej, a jeżeli więcej obligacji, to mniej. Portfel mieszany może się składać z zaledwie jednego ETF-u multi-asset, czyli takiego, który inwestuje jednocześnie w akcje i obligacje. Jest on genialny w swojej prostocie. Możemy wybrać portfel o takich proporcjach, które nam pasują, ale wpływu na jego szczegółową zawartość już nie mamy. Dobrym wyborem są portfele składające się w większości z akcji, jak 80-20 czy 60-40, które dedykowane są osobom o nieco większej tolerancji ryzyka. Ze względu na ryzyko walutowe, portfele z dużą ilością obligacji, np. 20-80 lub 40-60, mogą okazać się nieefektywne. W takim przypadku ja osobiście rozważyłbym inne opcje. Jeżeli zależy Wam na tym, aby w portfelu mieć inne aktywa niż te, które są umieszczone w gotowcu, jakim jest ETF Multi-Asset, możecie wybrać dwa osobne instrumenty na akcje i obligacje. To może być dobry pomysł na przykład, gdy ktoś chce mieć w części akcyjnej nie cały świat, ale na przykład USA, albo gdy ktoś jest inwestorem konserwatywnym i w części obligacyjnej chce sięgnąć po instrumenty bez ryzyka walutowego. Można w tym celu wykorzystać detaliczne obligacje skarbowe, czy na przykład ETF na polskie obligacje. Elastyczność takiego portfela jest większa, jednak pamiętajmy, że ciężej nim zarządzać. Trudniej automatyzować zakupy, a rebalancing pozostaje na naszej głowie. To wszystko na dziś. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie suba i lajka po więcej takich treści. Do zobaczenia. Cześć.